Tu, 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 tu. Mam już prawie sto filmów. A sto to jak prawie milion money, money. Zarabiam tysiące na sekundę. I wszystko sobie to se chodzę do szkoły, szkoły. I tak, mam czas. Zwolniłem mi na piłzy. Następna piosenka to nie powiem wam. Ale to będzie najnowsze. Robię money, money. To, to tak prawie milion money, money. Tysiące na sekundę, sekundę. Nie obchodzi mnie szkoła, bo i tak mam dzień wolny. Sobie to se mam przyjaciół. Mnie to nie obchodzi. I tak mam kanał. Sobie to i tak mam kanał. Sobie to robię to dla moich widzów. I skoro ja tu jestem, to nie musicie na nikogo czekać. I musicie musicie zostawić suby u mnie na kanale, bo inny youtuber tego nie prosi. To jak prawie milion money money, zarabiam miliony na sekundę. Nienawidzę szkoły, ale i tak tam chodzę. Ale wygram zawsze. I to mnie nie obchodzi. Straciłem konto, konto. Ale mnie to nie obchodzi. Se, jestem, se nie mam konta. A, i to najlepszego. Ale i tak ci kleterina rozdamy. Damy. Ale ja i tak, tak zarabiam miliony, zarabiam miliony na sekundę, money, money. To jest prawie milion money, money, zarabiam tysiąc sekundę. Nie ma, widzę szkoły, a i tak tam chodzę, chodzę.